Pierwszy gwizdek sędziego, pan Adam Jamka rozpoczął to spotkanie. Ćwielong, właśnie on przed szesnastką strzał, ale za mało. Dynamiczny rajd zawodnika L K S-u, dogranie do środka, Ćwielong, ale uprzedzony. Ćwielong, lewa noga, miękka wrzutka, pada łupem Michała Antkowiaka. Na obiekt teraz poszedł Węglosz. Węglosz w polu karnym, lewa noga Węglosz, ale zbyt lekko L K S-u, ale Zdunek przejmuje piłkę. Zdunek, Wodecki w polu karnym, Wodecki, lewa noga, strzał, słupek. Jeszcze dobitka, co się dzieje? Gol! Gol, gol, gol! Odra Wodzisław obejmuje prowadzenie. Ależ rozegranie akcji, ucieszony, zadowolony Jan Borek, to chyba on wpakował piłkę do siatki. Spore zamieszanie, ale Wodecki, Marcin Wodecki, on przejął piłkę w polu karnym, uderzył, piłka odbiła się od słupka, obok interweniującego Szczuki. Chyliński do Wodeckiego, Wodecki, zablokowana ta próba dogrania. Jeszcze Chyliński odwrócił się i słupek, kolejny słupek. Zdunek, Lalko, ale ponad poprzeczką. Ćwielong, Ćwielong, minęli się z piłką zawodnicy Odry Wodzisław. Czasu podstawowego pierwszej połowy pokazał arbiter Wróblewski, Wróblewski obok słupka. Spotkania lidera, przypomnijmy, L K S Goczałkowice Zdrój przed Piotra Ćwielonga, ale już Chyliński. Dobra piłka do Węglorza i udane wejście. Szukają sobie miejsca w polu karnym Krzyżok i Lalko. Teraz wysoko bita piłka, upada łupem ostatecznie. Mielczarek, Mielczarek wraca za nim Łukasz Piszczek, Mielczarek, ależ to zrobił młody zawodnik Odry Wodzisław, jeszcze nie koniec akcji, ależ za mało zdecydowania do bramki. Wodecki miękko zawiesił piłkę, ale nie doszedł do tej piłki żaden z tym razem lewą stroną próbują rozerwać szyki Wodzisławian. Ostro bita piłka i przytom. Piszczek dynamicznie na wysokości pola karnego zostawił piłkę, strzał z dalszej odległości Tarka. Jeszcze nie koniec akcji Wodzisławian. Borek. Borek. Tylko Mielczarek. Ćwielong prosto w mur. Na wolne pole zawahał się, próbował wyjść z bramki. Wodecki. Zabrakło dokładności. Nowak strzela, broni Antkowiak. Zelu.
Wodecki, Wodecki. Przyłożył Wodecki. Mielczarek, wraca za nim Zięba. Mielczarek w polu karnym. Mielczarek, dobry zwód. Mielczarek co zrobi w ostatniej chwili? Ale teraz Dunek będzie dośrodkowywał piłkę. Piszczek, Chiliński i wyciągnął teraz Mońka. Pole karne, Lalko nie sięgnął piłki, mamy gola! jeden do jednego, Piotr Ćwielong. Nie upilnował Krzysztof Krzyżok Piotra Ćwielonga i w osiemdziesiątej minucie mamy wyrównanie jeden do jednego w Wodzisławiu. Furczyk. Hanzel strzela słupek, uratował gospodarz. Zawodnicy w niebieskich strojach. Teraz Ćwielong w polu karnym. Odwrócił się Piotr Ćwielong, strzela obok bramki, ależ jeszcze jedna bardzo dobra sytuacja. Długo potrwa jeszcze to spotkanie. Hanzel miękko w kierunku Maroszka. Nie pozwolili Wodzisławianie. Jeszcze Furczyk przed polem karnym. Jeszcze Kazimierowicz. Zablokowany jego strzał. Lalko. Faulowany w tej sytuacji kapitan miejscowych. I koniec spotkania. Pan Adam Jamka zagwizdał po raz ostatni w tym meczu. jeden do jednego Odra Wodzisław remisuje z L K S-em Goczałkowice Zdrój.